Sąd Najwyższy w Brazylii w poniedziałek wydał decyzję o umieszczeniu byłego prezydenta kraju Jaira Bolsonaro w areszcie domowym w związku z nieprzestrzeganiem ograniczeń nałożonych przez sąd w lipcu.
Em nome de Jesus está
Przeciw Bolsonaro toczy się postępowanie, w którym jest on oskarżony o próbę przeprowadzenia zamachu stanu po porażce w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, które wygrał obecny prezydent Lula da Silva. Sąd w lipcu nakazał Bolsonaro nosić specjalne urządzenie monitorujące jego lokalizację oraz podporządkować się ograniczeniom dotyczącym komunikacji, w tym zakazowi kontaktów z zagranicznymi urzędnikami oraz korzystania z mediów społecznościowych. Prowadzący sprawę sędzia Sądu Najwyższego Alexandre de Moraes stwierdził, że Bolsonaro nie przestrzegał tych zakazów. W usuniętym już nagraniu wideo opublikowanym w mediach społecznościowych jego syna, senatora Flavio Bolsonaro, były prezydent zwrócił się do zwolenników w Copacabanie, gdzie miał się odbyć protest w jego obronie. Zespół obrońców Bolsonaro stwierdził, że nie złamał on prawa, dodając, że były prezydent planuje odwołać się od decyzji sądu. Sędzia de Moraes nie zgodził się z tą argumentacją, wskazując, że nagranie zostało usunięte oraz że stanowiło ono oczywiste naruszenie zakazu. Sprawa Bolsonaro ponownie przyciągnęła uwagę opinii publicznej po tym, jak prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump po powrocie do Białego Domu stanął w jego obronie. Trump wezwał władze w Brazylii do zakończenia tego, co nazwał polowaniem na czarownicę. Stany Zjednoczone podjęły działania przeciwko brazylijskim władzom, aby wesprzeć Bolsonaro. Departament Stanu ogłosił między innymi sankcje wobec sędziego de Moraesa za rzekome nadużywanie władzy. Niedawno Trump bezpośrednio powiązał nowe pięćdziesięcioprocentowe cła nałożone na Brazylię z sytuacją sądową Bolsonaro.